Zastanawialiście się nad tym, jakie jest najpiękniejsze słowo, które możemy często wypowiadać i które jest bardzo piękne w ogóle w relacjach, kiedy tworzymy relacje. Dla mnie takim pięknym słowem jest słowo dziękuję. Jeśli często wypowiadamy to słowo, to świadczy o tym, że po pierwsze widzimy, dostrzegamy drugiego człowieka, dostrzegamy to, co ten drugi człowiek robi dla nas, ale to też świadczy często o pokorze człowieka, bo człowiek prawdziwie pokorny potrafi używać tego słowa. I myślę, że warto często to słowo używać. Dziękuję. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiejsza Ewangelia jest o tym, żeby potrafić podziękować. Potrafić podziękować. Witam Was bardzo serdecznie w porannych impulsach. Dzisiaj dwunasty dzień listopada. Dzisiaj także w kościele czytamy Ewangelię Łukasza. To jest siedemnasty rozdział tej Ewangelii i to są wersety od jedenastego do dziewiętnastego. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzieś dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś, do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. To, co mnie jakoś fascynuje w tym, w tym krótkim opisie tego wydarzenia z dziesięcioma trędowatymi, którzy zostali uzdrowieni w drodze, to jest to, nie wiem, czy to zauważyliście, ale że tylko jeden się wrócił, wrócił się do Jezusa. I to jest użyte słowo wrócił. Jeśli patrzymy do języka oryginalnego greckiego, tam jest taki sam rdzeń jak słowo nawrócił. I już kojarzymy, nie? Że wrócił, nawrócił, nawrócić się, nawrócić się. Zobaczcie, że nawrócenie Czyli wrócenie tego człowieka do Jezusa Chrystusa spowodowało, że Jezus nie tylko go uzdrowił pod względem ciała, czyli to, co było dolegliwością jego ciała, ale mówił tak: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Twoja wiara cię uzdrowiła. To uzdrowienie tego człowieka, który wrócił, jest głębsze. Ono dotyczy jego serca. On się nawrócił, wrócił do Jezusa, uznał Go jako Pana, uznał Go, zobaczcie, w tym, że, że On jest tym, który przychodzi, tym, który został obiecany. To jest tak w postawie wdzięczności. Jeśli człowiek potrafi dziękować, potrafi być pokornym też, to potrafi powiedzieć: tak, ja jestem słaby, potrzebuję nawrócenia, potrzebuję pomocy. To ze wszystkim właściwie. Jeśli pierwszy taki etap do uzdrawiania w ogóle, do uzdrowienia jest powiedzenie sobie: tak, potrzebuję pomocy, nie radzę sobie z czymś. Potrzebuję drugiego człowieka, potrzebuję to powiedzieć, potrzebuję się przyznać, potrzebuję powiedzieć, nie radzę sobie z czymś, potrzebuję jakiejś pomocy, potrzebuję pomocy duszpasterskiej, potrzebuję pomocy lekarza, potrzebuję pomocy psychologa i tak dalej. Zaczyna się od zwrócenia, odwrócenia się, zawrotu z tej drogi, z której człowiek idzie często do, do, do zła czy do, do jakiegoś upadku. To jest ten początek, kiedy potrafimy zawrócić. Ale powiedziałem, że będzie o dziękowaniu, to jeszcze jest o dziękowaniu. Myślę, że to jest taka fajna też postawa, żeby każdego dnia, jak się budzimy, mieć sobie takie poczucie wdzięczności. Dzisiaj wielu coachów mówi, że warto mieć takie poczucie wdzięczności, no nie, nie odnosi to także do Boga, ale tak ogólnie, żeby być wdzięczny. Jak się budzimy rano, wstajemy, <clears throat> warto pierwsze co zrobić, podziękować. Panie Jezu, dziękuję Ci, że żyję. Dziękuję Ci, że wstałem. Dziękuję, że dajesz mi ten dzień. Dziękuję Ci, że, że mam co zjeść. Dziękuję Ci za to, że dziś będę mieć różne zadania, obowiązki. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że jesteś, że Ty mnie kochasz. Ja myślę, że ta postawa wdzięczności jest niesamowicie ważna i piękna, także w postawie właśnie religijnej, żeby umieć dziękować. Jeśli potrafię dziękować Panu Bogu, to zobaczycie, to się też potem przenosi na wdzięczność do innych ludzi, żeby być wdzięcznym także. Może warto dziś podziękować komuś bliskiemu za opiekę, za dobro, za dobre słowo, za to, że jest, za to, że, że jest obok, że zawsze jakoś też podźwignie słowem. Zastanówcie się dzisiaj nad tym, komu chcę podziękować. Najpierw Panu Bogu, no może warto dzisiaj to zrobić wobec swoich bliskich, że nam się wydaje, że to jest takie naturalne, ale może warto nim dzisiaj w jakiś szczególny sposób podziękować. Zachęcam Was do tego bardzo serdecznie i poprośmy teraz Pana Jezusa, żeby ten dzień był piękny, Boży był i błogosławiony. Zawierzmy go Panu Jezusowi i prośmy też o to, żebyśmy mieli w postawę w sercu, taką postawę wdzięczności i pokory, która prowadzi nas do Zawrócenia, nawrócenia, zwrócenia się ku Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże, błogosławi i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i błogosławionego dnia wam życzę. Nie może was jutro zabraknąć. Zapraszam was na poranne impulsy. Trzymajcie się, dobrego Bożego dnia. I dziękuję. No właśnie, dziękuję wam przede wszystkim, że jesteście razem z nami. Trzymajcie się, dobrego dnia z Bogiem.